Witajcie! Dzisiaj przeniesiemy się do starożytnego Rzymu, aby poznać jednego z najpotężniejszych i najbardziej kontrowersyjnych bogów tej cywilizacji – Marsa, boga wojny, zniszczenia, ale także siły i męstwa. Gotowi? Zaczynajmy! Mars był rzymskim bogiem wojny, gniewu i zniszczenia, ale również uosabiał pasję i pierwotną siłę. W czasach wczesnego Rzymu był jednym z najważniejszych bogów i częścią archaicznej triady, która składała się także z Jupitera, króla bogów, oraz Quirinusa, deifikowanego Romulusa, legendarnego założyciela Rzymu. Wspólnie rządzili oni nad rozkwitem młodego miasta państwa. Mars inspirował żołnierzy do męstwa na polu bitwy i był uważany za źródło sukcesów rzymskiej armii. Znaczenie Marsa dla Rzymian było zakorzenione w mitologii i historii powstania ich państwa. Według legendy Mars zgwałcił niewinną Rhea Silvię, która następnie urodziła bliźnięta Romulusa i Remusa. To oni założyli Rzym, czyniąc Marsa protoplastą rzymskiego ludu. Ten mit nie tylko uświęcał pochodzenie Rzymian, ale także przedstawiał Marsa jako siłę, która mimo zniszczenia prowadzi do stworzenia czegoś wielkiego. Mars był w dużej mierze oparty na greckim bogu wojny, Aresie, ale ich znaczenia nie były identyczne. Ares był uosobieniem chaotycznej wojny, która niszczyła społeczności, podczas gdy Mars był postrzegany jako źródło wojny, która mogła przynieść długotrwały pokój. Mars reprezentował nie tylko destrukcyjną siłę, ale także stabilizującą moc wojny. Nazwa Mars prawdopodobnie pochodzi od staroitalickiego bóstwa Mavors oraz etruskiego boga Merisa. Mars znany był pod wieloma imionami, które odzwierciedlały różne aspekty jego osobowości. Jako Mars Gradivus, czyli Mars maszerujący, był patronem żołnierzy i generałów, którzy składali mu przysięgi na polu bitwy. Jako Mars Quirinus był czczony jako obrońca zwykłych ludzi i przynoszący pokój przez wojnę. Inne tytuły to Mars Pater, Mars Ojciec oraz Mars Ultor, Mars Mściciel, co odnosiło się do jego roli w zemście za zabójstwo Cezara. Mars był przedstawiany jako dojrzały mężczyzna z brodą i kręconymi włosami lub jako młodzieniec o gładkich policzkach. Często pokazywany był nago, co symbolizowało jego surową, nieokiełznaną siłę. Kiedy nosił ubranie, był to zazwyczaj wojskowy płaszcz, hełm z pióropuszem i zbroja ozdobiona głową meduzy, mającą odstraszać zło. Jego główną bronią była włócznia, często owinięta wawrzynem, co symbolizowało pokój, który mógł przynieść dzięki wojnie.
Chociaż Mars był ogólnie uważany za syna Jupitera i Juno, jedna z wersji jego narodzin opowiada, że Juno, zazdrosna o to, że Jupiter spłodził Minerwę bez matki, udała się do bogini Flore. Flora dała Juno specjalny kwiat, dzięki któremu mogła począć bez mężczyzny. Juno wypróbowała jego moc na jałówce, która natychmiast urodziła ciele, a następnie użyła kwiatu na sobie, aby urodzić Marsa. Jednym z najbardziej znanych wątków w mitologii Marsa był jego romans z Wenus, boginią miłości. Kiedy Merkury zobaczył ich razem, natychmiast poinformował Wulkana, męża Wenus. Wulkan, urażony, zastawił na nich pułapkę. Stworzył niewidzialną sieć, którą rozciągnął nad swoim łóżkiem. Gdy Mars i Wenus ponownie się spotkali, zostali uwięzieni w sieci, a Wulkan wezwał innych bogów, aby wyszydzić kochanków. W innym micie Mars zakochał się w Minerwie, dziewiczej bogini mądrości i państwa rzymskiego. Mimo jej odmów Mars nadal ją zalecał, aż postanowił poprosić o pomoc Annę Perennę, boginię czasu. Anna, knując własne plany, przebrała się za Minerwę i ofiarowała Marsowi rękę w małżeństwie. Mars zgodził się, lecz gdy Anna ujawniła swoją prawdziwą tożsamość, Mars był wściekły, że został oszukany. Mars był centralną postacią religii rzymskiej, zwłaszcza w kontekście wojny. Wczesny Rzym oddawał mu cześć jako drugiemu po Jupiterze. W czasie przeobrażenia Rzymu w imperium jego miejsce w triadzie zajęła Minerwa, która uosabiała taktyczne i strategiczne aspekty wojny. Mars nadal jednak cieszył się wielką czcią, a jego święta jak Mars Dies Natales, Equiria i Tubilustrium celebrowano z wielką pompą. Mars przetrwał w kulturze dzięki różnym elementom, które noszą jego imię. Rzymianie nadali nazwę Mars czerwonej planecie, czwartej od Słońca, której kolor przypominał gniew boga wojny. Miesiąc marzec, czyli Martius, również nosi jego imię i był początkiem rzymskiego roku lunarnego. Choć grecki Ares często pojawia się we współczesnych mediach, Mars wciąż pozostaje mniej znaną, ale fascynującą postacią. Dziękuję za obejrzenie. Jeśli spodobał Ci się ten odcinek, nie zapomnij zostawić łapki w górę i subskrybować kanał. Do zobaczenia w kolejnym filmie, gdzie zgłębimy tajemnice kolejnych bogów i mitologicznych postaci starożytnego świata.